Dzień dobry, próbujemy jeszcze raz herbatkę z aloesem. Pierwsze dzisiaj się nam nie udało. Teraz czekam jeszcze na moją koleżankę, dzisiaj będzie moim gościem. Wysłałam jej zaproszenie, może tym razem się uda. Cześć, super.
Okej, udało się. Zaczekajcie, ja już muszę sobie chwileczkę a, przekręcić tutaj.
Tym... Już Cię widać dobrze.
Już jest ok?
Tak, tak, tylko, pa...
Czy nie? Tak?
tylko Cię widzę, jakbyś patrzyła gdzieś z boku.
Yy, aha, no dobra, dobra, wiecie co, to już jeszcze sekundę.
Kamerę masz po swojej chyba prawej stronie. Nie, nie przewracaj się.
Tak. Nie, nie, zaczekajcie, bo ja muszę, bo tu zmieniałam ustawienia w telefonie i dlatego tak mam.
Aha. No dzisiaj na naszą herbatkę przyszedł mój kotek. Przywitaj się, Rysiu.
Yy, dobra, czy tak jest lepiej?
Tak jest dobrze. Tylko widzę twoje prawe oko.
O matko boska. Dobra, to zaczekajcie chwilę. Jednak technika, no właśnie ja u siebie widzę beznadziejnie to i nie wiem, w czym jest.
Teraz
A teraz?
je, jeszcze troszkę się przesuń, jeszcze troszkę.
W górę czy w dół?
W prawo.
Okej, nie wiem. Nie wiem, ja u siebie w ogóle zupełnie to um, widzę w poziomie, nie wiem dlaczego.
Mam takie wrażenie, jakbyś nagrywała się z telefonu, ale patrzyła gdzieś obok.
No, nagrywam się z telefonu, ale patrzę na telefon.
Aha. No okej, no dobra. Ważne, że cię słychać i trochę widać.
Nie wiem dlaczego. Okej, a teraz lepiej?
Teraz lepiej.
Ale nie idealnie.
Nie idealnie. Mogłabyś się troszeczkę odsunąć od kamery, będzie cię widać jeszcze lepiej.
Tak?
O, super, okej. Dobra, to dzisiejszym
Dobra, nie wiem dlaczego ja widzę wszystko, przepraszam, ale tak w poziomej matrycy, nie w poziomej, nie w pionowej, choć ustawiałam, może coś tam pokręciłam.
bokiem.
No trudno, musi być już tak, jak jest. Nie będę już kręcić.
No okej. Dzisiaj moim gościem jest Żaneta Lubelska, moja koleżanka z diamentowego umysłu, która jest mamą trójki dzieci, nadal jest aktywna zawodowo, a mimo wszystko znajduje czas i możliwości w firmie, we współpracy z firmą Forever. I między innymi, Żanetka, chciałam się Ciebie zapytać, jak to jest? Masz pracę, która właściwie jest dla Ciebie w miarę satysfakcjonująca.
No.
Zarabiasz pieniądze, które, no, powiedzmy, są wystarczające na jakieś tam podstawowe życie i potrzeby, a mimo wszystko zdecydowałaś się dołączyć do współpracy z firmą Forever. Czemu? Jak to? Dlaczego?
No, głównie ze względu na nowe wyzwania i nowe możliwości. Jakby moim taką determinantą, dla której przyłączyłam się do Forever, no nie były właśnie pieniądze, choć one są oczywiście bardzo atrakcyjne, ale oczywiście w, w pierwszym momencie, ale ten rozwój osobisty i możliwość nauczenia się nowych rzeczy, poznania czegoś nowego, w zasadzie zdecydowały o tym, że zaczęłam interesować się Forever branżą.
A jak długo już współpracujesz z tą firmą?
Na koniec lutego zeszłego roku jakby weszłam do firmy, jeśli tak można powiedzieć, więc jest to już ponad rok.
Mhm. Czyli pra-, prawie półtorej można, półtora roku można powiedzieć.
Tak.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, tak ciekawi mnie, bo pewnie nieraz słyszałaś takie sformułowanie, że M L M to jest piramida i że Forever to jest w ogóle piramida i że w ogóle nie warto do tego wchodzić. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Wiesz co, no ja właśnie w, wcześniej nie słyszałam takiego sformułowania. Dopiero jak weszłam do Forever, to się okazało, że wiele osób używa tych dwóch słów, piramida finansowa, nie do końca wiedząc tak naprawdę, o co chodzi z tą piramidą finansową.
Mhm.
I mnie to przede wszystkim też dziwi, że dużo osób wypowiada taką obiekcję, takie przekonanie, nie, nie znając tak naprawdę dokładnie firmy, nie wiedząc, ile lat funkcjonuje na rynku, nie wiedząc, jaką ma historię za sobą, co proponuje, a mimo wszystko jednak tak lekko mówią, że to jest piramida finansowa.
Mhm.
No oczywiście na dzień dzisiejszy absolutnie się z tym nie zgadzam, dlatego że no, no przede wszystkim trzeba by było wyjść od samej definicji piramidy finansowej i tak mówiąc w wielkim skrócie, to przecież my tutaj mamy konkretny produkt. Czy mnie widać teraz? Przepraszam, ale coś mi tutaj się widać.
Widać? Cały czas jest okej, ale trochę zniknęłaś.
Dobrze.
No właśnie a propos tej pi-, piramidy, to często ludzie mówią o tym tak, z takim dużym przekonaniem, jakby już od kilku lat w ogóle siedzieli w tej branży i w biznesie. Nie wiem, co się stało, chyba że tylko zniknęłaś mi na chwilę. Spróbujemy jeszcze raz Cię zaprosić, nie wiem, czy to coś da. A może się po prostu za chwilę połączysz z powrotem. No właśnie mówią tak o tej piramidzie finansowej, jakby bardzo dobrze znając i wiedząc, na czym to polega i na czym ta piramida, jak ona funkcjonuje i jak ta firma funkcjonuje i nawet nie chcąc za bardzo posłuchać i porozmawiać z nami na ten temat, bo ja na przykład zaczynając współpracę z firmą Forever również myślałam o tym, że to jest piramida, tak zresztą nawet mój mąż stwierdził, a potem zaczęłam się zastanawiać, uczyć i dowiadywać na ten temat i okazało się, o, nie można Cię dodać, Żanetka, jak tylko się pokażesz, to daj znać.
Dobrze, no to mam nadzieję, że za chwilę się uda jeszcze raz. <clears throat> Też tak myślałam, a potem jak zaczęłam właśnie się zastanawiać, przerabiać informacje na ten temat, szukać informacji, bo ja też nie jestem zbyt ufną osobą i zanim postanowiłam, że jednak chciałabym współpracować z Forever, to musiałam się tym trochę dowiedzieć, poczytać, poszukać informacji, popytać różnych ludzi, którzy już jakieś doświadczenie z tą firmą mają. I okazało się, że tak naprawdę piramida to jest w każdym praktycznie zawodzie. To nie ma czegoś takiego, że tej piramidy nie ma, no bo zawsze jest jakiś tam podstawowy pracownik, nad nim jest kierownik, nad tym kierownikiem jest kierownik, który powiedzmy organizuje pracę kilku kierowników, a nad nimi zawsze jest jeszcze jakiś szef, więc ta piramida, hierarchia właściwie, może tak to nazwijmy, hierarchia w pracy zawsze jakaś, jakaś się pojawia. Żanetka nadal ma problem techniczny, ale mam nadzieję, że w końcu się uda. No właśnie, i tutaj w tej naszej, naszej firmie Forever można powiedzieć, że również pojawia się hierarchia, no bo tak jak w większości firm ta hierarchia jest, z tą różnicą, że tutaj na przykład, jeżeli wchodzę później do firmy, rzeczywiście na początku nie będę zarabiać kokosów i nie będę zarabiać dużo pieniędzy, natomiast jest taka możliwość, że jeżeli uda mi się zdobyć, zbudować zespół, o jest, udało się, uda mi się zbudować zespół, który będzie ze mną współpracował, który będzie miał podobne możliwości.
Jest.
Cieszę się, Żanetko, że się udało. Ja tutaj trochę sama pogadałam na temat piramidy.
Tak, przepraszam, ale jakoś dziś coś mnie albo rozłącza, albo jakiś mam problem techniczny.
No, rozumiem.
Czy mnie teraz widać? <laughs>
Widać Cię jeszcze lepiej niż wtedy, super.
A, okej, no dobra, to może to się akurat da.
Widocznie ta przerwa była potrzebna, żeby było Cię lepiej widać. Ja tylko dokończę tą myśl, że właśnie w naszej firmie, wchodząc do, do struktury, bo tak to się u nas nazywa, rzeczywiście na początku zaczynamy z takiego niższego poziomu, bez, bez większych zarobków, chociaż tak naprawdę można zarabiać właściwie od pierwszego dnia, odsprzedając produkty, które kupuje się na własny, na własny użytek, z marżą, którą narzuca się tak jakby, nawet nie narzuca, to jest konkretna kwota, którą się płaci za konkretny produkt. Natomiast wchodząc do, do współpracy mamy zniżki na swoje potrzeby i odsprzedając te produkty po prostu dostajemy pieniądze z tej różnicy między ceną produktu, a tym, tą ceną hurtową, jaką my możemy mieć. No i ta hierarchia u nas wygląda tak, że może nie ma możliwości przeskoczenia osoby, która nas wprowadziła, natomiast jest możliwość zarabiania większej ilości pieniędzy, choćby przez to, że zbuduje się większą strukturę. Nie wiem, czy dobrze o tym opowiadam, czy masz podobne odczucia na ten temat.
Tak, jak najbardziej tak, zgadzam się.
I właśnie ja tak na przykład właśnie szukając tych informacji, czytając o tym, dowiadując się, doszłam do wniosku, że bardziej bym to porównała do drzewa z rozłożystymi konarami, z takimi gałęziami. I tak naprawdę w zależności od tego właśnie, jaką tą gałąź zbudujemy, to takie będziemy mieć później dochody. No i oczywiście wiadomo, że sama macierzysta firma, czyli te osoby, które założyły ją, no będą zarabiać najwięcej, no bo to oni wymyślili produkt, oni wymyślili ten sposób zarabiania, oni też dbają o to wszystko, żeby to było, żeby to funkcjonowało, żeby dobrze grało. Natomiast, jejku, jakoś dzisiaj trochę myśli nie mogę zebrać. Natomiast właśnie nasze gałęzie to zależą od tego, jak będziemy pracować, ile osób w swojej strukturze będziemy mieć, jak będziemy tą strukturę prowadzić, bo nie da się tutaj zarabiać samemu, nie da się tutaj zarabiać um, nie współpracując ze swoim zespołem, o tak to powiem. Jeżeli zaprosimy osobę, ją zostawimy samą sobie, to nie jest współpraca i na tym się nie da zarobić. Tak, tak jest moje zdanie na ten temat.
No, dokładnie też tak uważam. No, w zasadzie ta nasza praca polega na tym, żeby właśnie budować określoną strukturę, która, na której czele my powinniśmy stać i no, z którą powinniśmy wypracowywać określone obroty, tak?
No tak, i też mi się bardzo podoba tutaj, że nasze obroty, znaczy nasze dochody są powiązane z tym, żeby nasza struktura zarabiała pieniądze, więc nam zależy na tym, żeby osoby, które zapraszamy, miały z tego korzyści. I tak naprawdę wychodzi wtedy tak zwane win-win, czyli wygrywamy po obu stronach. Wygrywamy my, pomagając osobom, które zapraszamy, żeby one też wygrały. I to jest nasz główny cel, pomaganie innym osobom.
No, bez tego tak naprawdę to nie ma szansy rozwinięcia się ten biznes, tak? Jeśli my nie będziemy pomagali tym osobom, które tutaj wchodzą, które zapraszamy do, do tej współpracy, no to my też się nie rozwijamy, także ta zasada win-win jak najbardziej tutaj ma swoje odzwierciedlenie.
No to prawda. A powiem szczerze, że odkąd zaczęłam poznawać produkty Forever i odkąd zaczęłam współpracować z waszym, z waszym, znaczy w tej chwili już i moim zespołem, to mam taką straszną chęć, żeby wszystkim o tym opowiedzieć, że to jest po pierwsze niesamowite produkty, które naprawdę z każdym kolejnym zachwycają mnie tak samo albo jeszcze bardziej, a oprócz tego właśnie ta możliwość, którą daje, to, że możemy tutaj zbudować sobie drugą nogę finansową, a czasami niektórzy już mają tą nogę tak potężną, że rezygnują z pozostałych nóg, bo na tej jednej są w stanie się oprzeć tak, że do końca życia właściwie im wystarcza. Bo jeżeli dobrze zapracujemy sobie na ten, na ten dochód, to mamy możliwość dostawania tak zwanego dochodu pasywnego, czyli właściwie możemy przestać tak bardzo dużo pracować, możemy nawet w pewnym sensie odpuścić wiele rzeczy, tylko starać się dbać o nasz zespół i mimo wszystko te pieniądze będą do nas płynąć za to, w jaki sposób pracowaliśmy wcześniej.
No tak, ale to, żeby wypracować właśnie dochód pasywny, to musimy tak naprawdę określoną pracę włożyć wcześniej, żeby móc potem zbierać owoce tej naszej pracy. To też nie jest tak, że pieniądze same do nas przyjdą, tylko po prostu trzeba je wypracować.
No to prawda, ale to tak jak jest ze wszystkim właściwie, bo jeżeli zasadzisz roślinę jakąś i nie będziesz o nią dbać, to ta roślina umrze i nie, niestety nie przyniesie nam plonów. I też jeżeli sadzimy roślinę, to te plony nie przychodzą od razu. Na przykład jeżeli chcemy mieć drzewo owocowe, to musimy czasami poczekać na to dłuższy czas, żeby jednak to jabłko móc z własnego drzewa zerwać. Ale za to jak już urośnie...
No i to właśnie,
<laughs>
no tak, to jest duża satysfakcja, ale to jest właśnie też to, czego przynajmniej takie moje spostrzeżenie, wiele osób nie rozumie, nie wiem, czy odpowiedniego słowa teraz użyłam, ale tylko ono mi przychodzi do głowy, że no, faktycznie w M L M-ie można zarobić bardzo duże pieniądze.
Mhm.
I wszyscy to przyjmują do wiadomości i to rozumieją. Natomiast już w tej drugiej części, że no, żeby te pieniądze były naprawdę konkretne, to tak naprawdę trzeba tej profesji się nauczyć i trzeba w niej zacząć pracować.
To prawda.
To już nie do końca jest zrozumiałe, bym powiedziała, przez wielu, bo na tę drugą część dużo osób mówi, a nie, to ja nie mam czasu, a nie, to nie, to tyle lat, teraz mam pięć lat, no, na przykład poświęcić na to, żeby zarabiać w perspektywie tych pięciu lat trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm. Mhm.
Nie, no to ja wolę zostać tu, gdzie jestem, w tym miejscu, gdzie jestem, gdzie, gdzie pracuję i, i tyle, ile mam, mi wystarcza. Więc myślę, że to też jest bardzo ważne, żeby, że są tutaj bardzo duże plusy i wiele atutów, natomiast no, nie osiągniemy ich, jeśli nie będziemy pracować.
To prawda. Poza tym też tak myślę, że ludzie czasami po prostu nie wybiegają w przyszłość, nie myślą o tym, co będzie za pięć lat, za dziesięć lat, tylko żyją taką chwilą obecną, tu i teraz. I właśnie tak jak mówisz, że jeżeli mają w perspektywie, że muszą poczekać na to, żeby te pieniądze mieć, to im się nie chce. Że wolą nie mieć nic, niż trochę poczekać, trochę popracować i jednak mieć tą gratyfikację za, za jakiś odroczony czas. I tak właśnie się zastanawiałam ostatnio, że jeżeli zaczynamy jakąkolwiek pracę, no to faktycznie idąc do zawodu, powiedzmy podejmuję pracę, no to na dzień dobry mam jakąś tam kwotę i zarabiam od razu. Natomiast tutaj w M L M-ie, czyli w tym multilevel marketingu, ta pensja jest odroczona, bo tak jakby początek, te pierwsze miesiące to jest staż, czyli uczymy się czegoś, czyli tak jak, nie wiem, idąc w konkretnym zawodzie też musimy pewnych umiejętności się nauczyć i je zdobyć, zanim pójdziemy do tego konkretnego zawodu. No chociażby na moim przykładzie jestem nauczycielem, nie mogłabym iść zarabiać od razu po swojej zakończonej szkole licealnej, musiałam zakończyć studia, a te studia trwały pięć lat i w tym czasie nie byłam w stanie zarabiać takich normalnych pieniędzy, bo to były też studia dzienne i nie mogłam pracować w swoim zawodzie. Mogłam, powiedzmy, dorabiać sobie właśnie chociażby na multilevel marketingu. Wtedy miałam okazję współpracować z firmą kosmetyczną, ale przyznam szczerze, nie szło mi to za bardzo i, i trochę się zraziłam też do tego. I jak zaczynałam z firmą Forever, to mówiłam, nie, ja to znam, ja w ogóle nie chcę się w to bawić, to, to nie dla mnie. Ale potem jak zaczęłam się właśnie dowiadywać, jak wygląda współpraca z firmą Forever, to przekonało mnie kilka bardzo konkretnych argumentów. Na przykład przekonało mnie to, że tutaj wchodząc do firmy nie spadamy z raz osiągniętego poziomu, bo w innych firmach to jest tak, że trzeba cały czas jakby dochodzić do pewnych obrotów, co miesiąc wykonywać pewien obrót, żeby na tej pozycji się utrzymać.
Mhm.
A tutaj na przykład, jeżeli wchodzimy na kolejny poziom awansu, to już nigdy z niego nie spadamy, a procenty, czyli ten upust, który otrzymujemy, jest dla nas do końca życia. To był dla mnie bardzo ważny argument. No i drugi fantastyczny jest taki, że to, co wypracuję przez te kilka lat, no wiadomo, nie przez dwa miesiące, tylko przez kilka lat, to później będą mogły odziedziczyć moje dzieci. I to jest też wspaniałe, bo przecież z żadnej firmy nie jest tak, że wypracowałam poziom dyrektora, umarłam i moje dzieci od razu wskakują na poziom dyrektora. No nie, będą musiały znowu przejść całą ścieżkę, żeby na ten poziom wskoczyć. A tutaj, jeżeli wypracujemy sobie tą pozycję, to nasze dzieci zaczynają dokładnie z tej pozycji, którą my wypracowaliśmy. I to jest niesamowite według mnie.
Tak, zgadza się. To faktycznie myślę, że te możliwości też i ciebie, i mnie przekonały do tego, że jednak warto się zainteresować tą branżą, znaczy konkretnie tą, tą firmą, tak?
Czyli podobne odczucia miałaś w końcu, w końcu mama, prawda?
Tak, tak, zgadza się. No ja też nigdzie się nie spotkałam, choć powiem szczerze, że też chciałam, drążyłam temat w innych firmach z branży network marketingu. Czy właśnie jest taka możliwość dziedziczenia te, no, tej swojej pozycji w firmie, tego, co się wypracuje w tym biznesie i przynajmniej te, które ja weryfikowałam, na tyle, na ile mogłam dotrzeć do jakichś informacji odnośnie planu marketingowego tych, tych firm, to nie spotkałam się z możliwością dziedziczenia. Także myślę, że to jest bardzo dużo atut, bardzo duży atut Forever.
No właśnie, znaczy bardzo. Czy słyszałam, że są firmy, które dziedziczenie mają, natomiast nie spotkałam się z firmą, której się nie spada z wypracowanego poziomu. I tu też na przykład jak zaczynałam, bo bardzo długo się zastanawiałam, czy w ogóle podjąć się współpracy z Forever, nawet powiem szczerze, nie myślałam o samej współpracy, ja myślałam bardziej o tym, czy Wejść, w to, wejść we współpracę z firmą dla produktów. Zastanawiałam się dokładnie dziewięć miesięcy, nawet czasem się sama śmieję, że musiałam urodzić tą decyzję w dziewięć miesięcy.
<laughs> O, faktycznie, no tak.
I chodziłam, szukałam, zastanawiałam się, przeliczałam, oglądałam produkty innych firm o podobnych, powiedzmy, właściwościach i nigdzie nie znalazłam produktów, które miałyby tak dużo aloesu w swoich, w swoich składach. A poza tym doszłam do wniosku, że inwestując te niecałe dwa tysiące złotych w produkty, to nie tracę tak naprawdę nic. Fakt, że jest to duży wydatek jak na jeden raz i dlatego też te dziewięć miesięcy, powiedzmy, odkładałam sobie, żeby móc ten pakiet kupić, ale nie tracę nic, ponieważ po pierwsze dostaję produkty, które są naprawdę świetne. Tych produktów w pakiecie jest bardzo dużo i zdąż-, udało mi się obdzielić jeszcze całą moją rodzinę i rodzice, którzy korzystają w tej chwili, już nawet sami do mnie się zgłaszają, mówią: Maja, kup nam teraz mydło, bo się skończyło, Maja, poproszę krem, bo już mi się skończył. To jest niesamowite, że oni też uwierzyli, to nie dlatego, że chcą mi pomóc zarabiać w tej firmie, oni po prostu naprawdę docenili jakość tych rzeczy, które mamy. I, i co chciałam jeszcze powiedzieć, że nie tracimy nic kupując, a wręcz zyskujemy, przede wszystkim zyskujemy trzydziestoprocentową zniżkę na pozostałe produkty, które możemy od tej pory już do końca życia kupować w niższej cenie.
No, faktycznie, ale jeszcze wracając do tego, do twojej pierwszej części wypowiedzi, że ty sprawdzałaś produkty, czy one są dobre, czy niedobre i jakby w pierwszej kolejności zainteresował się ciebie produkt, to u mnie było zupełnie inaczej, bo ja produkty tak pobieżnie znałam i ja nie zdecydowałam się wejść dla produktu, tylko właśnie dla tych możliwości rozwojowych i finansowych, czyli mówiąc w skrócie dla biznesu.
Mhm.
I tak naprawdę to, a w zasadzie ten, kto mnie przekonał, to była Agnieszka Olejniczak, która tutaj obydwie nas zaprosiła, może nie wiem, Maju, czy ciebie bezpośrednio, ale z którą jakby współpracujemy.
No nie bezpośrednio, ale jest naszym menadżerem i pokazuje nam drogę, którą można tutaj przejść i faktycznie zarabiać pieniądze konkretne, a nie jakieś tam dwieście złotych.
I dopiero, tak, i ja dopiero tak naprawdę po wejściu do firmy zaczęłam przekonywać się o tym, jak dobre są te produkty.
Mhm.
Także u mnie droga była trochę odwrotna. Najpierw w pierwszej kolejności mnie zainteresował biznes, a teraz już no, nie wyobrażam sobie nieużywania tych produktów i, i podpisuję się oczywiście pod tym stwierdzeniem, że one są najlepsze i, i takie premium.
To prawda. I właśnie wbrew pozorom wcale nie są takie drogie, bo też często słyszę argument, że no nie, bo to jest takie drogie.
No nie.
I ja wtedy mówię, ale wiesz co, zastanów się, no bo zwykły krem, powiedzmy taki troszeczkę lepszy, w zwykłym, e, zwykłej drogerii kosztuje około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych za pięćdziesiąt mililitrów. A nasze kremy na przykład mają sto osiemnaście mililitrów i kosztują, no dla nas już powiedzmy, nie wiem, siedemdziesiąt siedem złotych, sto złotych. Czy to naprawdę jest aż tak dużo?
Wiesz co, ale ja też miałam na początku ten sam problem, bo patrzyłam na cenę wyjściową, tak? Czyli ile tu i teraz muszę zapłacić za dany produkt i też już dawno, dawno temu, jak, jak w ogóle poznałam Forever, jak słyszałam o produktach Forever, to uważałam, że one są bardzo drogie.
Mhm. Też tak uważałam.
Natomiast faktycznie, jeśli, <laughs> no, myślę, że wiele osób tak uważa, natomiast faktycznie, jeśli pokusimy się o taką głębszą analizę, to one nie wychodzą wcale tak drogo, no, chociażby biorąc pod uwagę pastę do zębów i ilość czasu, przez który korzystamy z niej, to ta cena na miesiąc wychodzi naprawdę niska.
To prawda. Mhm.
Ja na przykład używam kremu głęboko nawilżającego, który, który mi starcza spokojnie na pięć miesięcy, więc miesięcznie też, pomimo że cena startowa, może ktoś powiedzieć, że krem około dwieście złotych, nie pamiętam, <laughs> widzisz, ja nawet nie pamiętam, tak, chyba sto trzydzieści, ale nie, no mówię w cenie detalicznej, tak?
Cudowny jest. Mhm. Chyba sto trzydzieści, więc nie aż tak strasznie. Ale rzeczywiście długo wystarcza, tak.
Natomiast no, sto trzydzieści złotych podzielić na pięć miesięcy, no to miesięcznie nie wychodzi wcale drogo ten krem.
To prawda, ale a propos właśnie drogich kremów, też mam znajomą, która pracuje w zupełnie innej firmie, to nie jest firma marketingu sieciowego, tylko taka prawdziwa, prawdziwa <laughs> firma. Znaczy taka, którą można skupić, dokładnie, taka, której można kupić w drogerii, to na przykład ich kremy w mniejszej objętości niż nasze kosztują po dwieście pięćdziesiąt złotych.
Cokolwiek to znaczy, tak?
Więc porównując na przykład do tych premium kosmetyków, to nasze premium kosmetyki na naturalnych składnikach są naprawdę wcale nie aż takie strasznie drogie. A propos jeszcze pasty do zębów, to przepraszam, jeszcze tak dokończę, bo ostatnio skończyła nam się pasta do zębów i mieliśmy taką jakąś tam innej firmy kupioną, nawet nie, nie kupioną, tylko dostaliśmy.
Wiesz co, no myślę, że też... Mhm.
I moja córka ostatnio mówi tak, mamo, kiedy wreszcie zamówisz tą z Forever, bo tamta jest lepsza. Więc rzeczywiście coś w tych produktach jest i to nawet moje dzieci już zaczęły dostrzegać różnicę. A przepraszam, bo ci przerwałam.
No tylko trzeba po prostu chcieć się przekonać do nich. Uciekła mi myśl, także nie wiem, co chciałam powiedzieć.
Przepraszam, że cię wybiłam, ale ta pasta do zębów mnie faktycznie zachwyciła, bo nawet ja zaczęłam odczuwać różnicę, bo tak najpierw mówię, e nie no, pasta jak pasta miętowa w smaku, no fakt, że jak na przykład są jakieś ranki na dziąsłach, czy, czy coś się tam wydarzy, to ona rzeczywiście łagodzi te podrażnienia. Natomiast nie odczuwam jakiejś wielkiej różnicy. Natomiast teraz jak mi się skończyła i zaczęłam używać innej pasty i wróciłam do tej Forever, mówię, o nie, jednak jest różnica. Jednak to ma znaczenie.
Tak, no i też trzeba dać sobie czas sobie z tym produktem, tak bym powiedziała, i poczekać na efekty, no bo to nie jest to tak samo jak przy suplementach, po jednej tabletce danego suplementu no nie będziemy czuć się zdrowi i na pewno wszystkie dolegliwości nam nie przejdą, no, mówiąc tak w skrócie, także musimy trochę tego poużywać i dopiero po pewnym czasie rzetelnie i sprawiedliwie ocenić ten produkt i powiedzieć, ok, jest dla mnie albo nie jest dla mnie, no bo przecież trzeba sobie też jasno powiedzieć, że nie, nie każdy produkt jest dla, dla każdego, ale na tyle mamy bogatą ofertę produktową w firmie, że myślę, że najbardziej wymagający sobie coś znajdą.
To prawda. Mhm. To zgadza się. Ale to prawda to, co mówisz właśnie, że czasami ludzie użyją raz i stwierdzą, a mi nie pomogło. No ale rzadko.
Ja tak, <laughs> ja tak robiłam, bo na przykład jak pierwszy raz napiłam się aloesu, to po dwóch łykach, o nie, nie, raz, że mówi, nie, no on niedobry, oczywiście czystego miąższu, nie, no na nic mi nie pomógł, potem przez miesiąc przestała jakby ta butelka, znaczy opakowanie w lodówce, po czym po miesiącu no już trzeba było wylać i stwierdziłam, nie, on nie działa, ale tak naprawdę go nie używałam, no to, to można stwierdzić po dwóch czy trzech łykach, tak, no dziś to mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ponad rok jak pijemy aloes, to wiemy, na co nam pomógł, na jakie dolegliwości, ale to jest konsekwencja codziennego picia.
Mhm. Niedobry. Mhm. Mhm. No <laughs> jak się wylewa. Mhm. Sy- tak, systematyczności, dokładnie. No ja teraz też moje córki przez chwilę miały jakieś przeziębienie, złapało je. Jedna miała problem z zatokami, druga coś tam na gardło narzekała i tym razem ich przeziębienie trwało dosłownie trzy dni. Dosłownie. Bo jak tylko się zaczęły jakieś e, infekcyjne objawy, to natychmiast był e, czosnek z tymiankiem, dodatkowo tam oczywiście witamina C i szklaneczka aloesu na, na dzień dobry. I naprawdę niesamowite. Trzy dni moje dzieci były zdrowe jak ryc. Czyli szybko poszło.
No tak, no ale dziś już mając tą wiedzę, możesz sobie pozwolić na to, żeby dzieci w takim, no, w szybki sposób postawić na nogi, tak?
Mhm.
I pozbyć się no, przeziębienia.
Super. Bardzo, bardzo mi się dobrze z Tobą rozmawia. Powiem szczerze, że wniosłaś do mojej wiedzy na temat Forever kolejne informacje i przemyślenia. Ale będziemy już kończyć, bo już mamy trzydzieści siedem. Trochę nam dzisiaj technicznie się, technicznie problemy były.
O, widzisz? Tak, technicznie miałyśmy problemy, ale jednak czas szybko płynie na tych live'ach.
Szybko bardzo, poza tym z taką dobrą herbatką.
Mhm.
Ja tu właśnie opowiadam, ale musiałam przerwać. Herbatka, słuchajcie, jest faktycznie z kwiatem aloesu, ponieważ aloes co jakiś czas, jeżeli jest w dobrych warunkach, to kwitnie i wypuszcza takie maleńkie kwiatki. I ta nasza herbatka jest właśnie z tych kwiatków, dlatego jej cena nie jest taka tam przeciętna jak zwykłej herbaty. Natomiast sam smak kwiatu aloesu nie jest zbyt konkretny, dlatego dosmaczono ją tutaj cynamonem, więc dodatkowo jeszcze ma taki pyszny zapach i smak cynamonu. No i też działa prozdrowotnie, bo i kwiaty aloes również mają właściwości lecznicze, jak cały aloes. Więc zachęcam do spróbowania, bardzo dobra jest. Żanetko, dziękuję Ci ogromnie, że się zgodziłaś na live'a ze mną i na rozmowę i na wypicie ze mną herbatki. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy, bo myślę, że tematów jeszcze mamy sporo do przegadania. A tymczasem życzę miłego dnia i bardzo dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli naszego live'a i będziemy wdzięczni, jeżeli dacie nam jakiś tutaj znak, że oglądaliście, bo wiem, że dużo osób ogląda, ale nawet nie zostawi żadnej informacji, a naprawdę jest to dla nas bardzo miłe i ważne.
Myślę tak.
Także dziękujemy Wam ogromnie i dziękuję Tobie, Żanetko, i do zobaczenia następnej herbatce.
A ja również dziękuję za zaproszenie.
No, trzymaj się, na razie.
Do zobaczenia.